Witajcie ludzie, z tej strony Zdzichu, a my sobie znowu gramy w Wyprawę na Północ. Owszem, dzisiaj pójdziemy z czwartą misją yy, pod tytułem Łańcuch Fenrisa. Ile się tak to czyta, nie wiem. No i tu coś tam, tak jakby będziemy mieli chyba do czynienia z jakimś yy, potężnym wilkiem czy coś. Ale zanim przejdziemy, to jeszcze wam coś powiem, pokażę. Otóż, jak pewnie widzieliście, jak zaczynałem serię z tej gry, to tutaj mamy jeszcze misje treningowe, potyczkę, załaduj... Aha, no, no, no. Ale tutaj potyczka jest spoko, bo to są tak jakby y, misje poboczne, bym powiedział. Tutaj coś tam, nie, tutaj też coś tam sobie zatrzymujcie, chcecie przeczytać opisy tych, yy, tych nazw misji. No i tak dalej, uwolnij dolinę od klątwy, osiedl się na urodziny, coś tam, ble, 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 no. Jeszcze jedna i ta, a tu jeszcze misje treningowe do ten. Y Aha. Okej. No, w każdym razie jest tutaj sporo takich mapek, żeby sobie ładnie spędzić czas. Kurde, nie to kampanię. No, my to już będziemy grać. Normalny start. No i o co mi chodzi, że się zastanawiam, czy to nie podpiąć jeszcze te misje poboczne, te potyczki do tej głównej serii, czy to właśnie jeszcze ciągnąć, czy może sobie odpuścić. A, i tu sobie przeczytajcie, o co tu come on, bo mi się nie chce. Mm. E, za dużo jest tego czytania, a ja czasami potrafię coś przekręcić. Przeczytam ostatnie zdanie, bo tu jest najbardziej do rzeczy napisane. Zbuduj osadę między dwiema rzekami, a następnie udaj się do opactwa w górach, znajdującego się na północny wschód stąd. Okej. Da się zrobić. Na dzień dobry przyspieszymy czas. No i tak zanim coś porobimy, hmm, no to jak, mi, jak tu u nas wygląda sytuacja. Aha, no tak, oczywiście. Singer, ble, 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 niezwłocznie z odsieczą. Upiecz ciastka i przy ich pomocy zwerbuj najemników. O kurde, ale będziemy... Oj, to wiecie co, to ja nic innego już nie będę robił, tylko czajstka. Napierdzielę tyle tych piekarni. Ej, ziom. No i tutaj ja to chyba kojarzę, chociaż nie pamiętam, czy tu da się ich w nieskończoność respić, ale będę ich tutaj tak napierdzielał, że to głowa mała. Jeszcze tutaj tylko wezmę zwiadowcę, gdzie on jest? Gdzieś zwiadowca, halo, chcecie znaleźć? A tu jest. Bo tu są krówki. Niech podejdzie, bo zwiadowca ma taką możliwość, że jak podchodzi pod krówki albo owieczki, to je tak jakby przejmuje dla naszej drużyny, nie?
A później one się przydają do chlewu, nie? Z nich y, y, ci chlewiarze, że tak powiem, robią skórę, mięso, nie? I tak samo z owieczkami, tylko z owieczek wełnę chyba, czy coś tam. O, tutaj też jest coś tam. No spoko, spoko. O, tu owieczki. Atakować owieczkę. No i tu będziemy mieli pewnie gdzieś do czynienia z jakimś wilkiem przydupasem, to trochę psipał. Mam nadzieję, że blisko nie są. Stawili nam wieżę, tak jakby sugerowali, weźcie tutaj swoich frajerów na tą wieżę, tylko na pierwszy rzut oka nie widzę, żebyśmy mieli łuczników albo ślepy miam jest. No i co jeszcze mogę powiedzieć? A, na przykład cieszę się tym faktem, iż mam trochę bardziej prywatności, spokoju, bo wszyscy moi współlokatorowie wreszcie raczyli opuścić mieszkanko, żebym mógł sobie w spokoju elegancko, normalnie nagrywać, nie? Bo ostatnio się nowy wprowadził i jak mogliście zauważyć może po, na, po poprzednim odcinku, to momentami albo mówiłem trochę za cicho, albo za blisko mikrofonu, bo myślałem, że mówię za blisko, za cicho, nie? Takie tam pierdoły. No ale nic, no. Nie ode mnie to zależy, a nagrywać jakoś trzeba, próbować, żeby nie było. No, ogólnie jest git, nie ma co narzekać, jeszcze jakoś sobie radzę. No i co? Jak tu się rozbuduje i będzie coś ciekawego do pokazania, powiedzenia, to do was wrócę. A tak to co? No pewnie będę głównie żył z piekarni i ciastek, tych co zrobię i nie wiem, czy bardziej osadę będę rozbudy- rozbudowywał, bo chyba będę starał się jak najszybciej tą misję skończyć, czyli narobić sobie armię tych ludzików i no... I lecieć z tematem, nie? Żeby wykonać misję, bo czekajcie, co tu jeszcze mamy zrobić? Odszukaj, odszukaj opactwa. O, coś na początku mówili, gdzie to jest. O, zapomniałem. No nic, no nic. Gdzieś północny wschód, zachód, coś takiego? No nie wiem, ale zrobimy armię i nie będziemy ich oszczędzać. Będzie, będą iść na pewną śmierć, także, także spoko. Wszystko zgodnie z planem. <laughs> Jak to wyjdzie, to się okaże w praniu. O tak. Czy jak coś mam jeszcze do powiedzenia? Chyba nie. No spróbuję trochę tą wioskę rozbudować i czajsteczek, żeby było wpyte. Także taką mniej więcej wioska jest. Bo spróbuję zapamiętać kadry i się na nim z powrotem pojawić. Także Zaraz będę. Dobra. Chyba już y, mam to, to, co chciałem. Jak widzicie, tako się rozbudowało. Chyba ten sam kadr był, plus minus, powiedzmy. No zrobiłem dwie piekarnie, pasieka, woda tutaj, młyn co nie z farmą, tu chatka zielarza, nie wiem po co, ale jest. Piwowara, żeby sobie żołnierzyki później wzięły te pićku. Chyba nie narobili aż tyle, ale powiedzmy, że może będzie. Nie wiem po co koszary, bo i tak będę od tamtego brał, chociaż nie wiem, czy czasami jakiegoś limitu nie ma, ale to się zobaczy. Chleb wstawiłem, szwalnie, żeby buty były. Stolarze tam, trze-, skromnie trzech handlarzy zrobiłem, żeby kursowali między w sumie trzema y, magazynami, licząc kwaterę główną. Domków nie rozbudowałem na maksa, bo nie będę robił żołnierzy na nie wiadomo jaką skalę, więc to nam niepotrzebne. No to tutaj podstawowe chatki kamieniarza z gliniarzowym coś tamem, no i drwala tam coś tam, znaczy no stolarza. No i co? No jeszcze tutaj w rogu walnąłem szkołę, żeby była pod ręką plus minus. Nie jest akurat bardzo istotnym budynkiem. Znaczy jest, tylko żeby no nie, nie psuła mi krajobrazu, że tak powiem. No i co? Patrząc tutaj w nasze coś tam, coś tam, mamy, że mamy w magazynie aż sto czterdzieści trzy czajsteczka. Więc będziemy sobie teraz spamić żołnierzami. Yy, no, jeszcze więcej żołnierzy. Oni się tu będą spa-, spałnić. Yy, mam nadzieję, że tu nie ma limitu, że mogę ich nawalić tyle, ile dusza zapragnie. Ale jak to będzie, to niestety nie jest mi wiadome. W każdym razie będę klikał i ile wyjdzie, tyle wyjdzie. Jakieś gdzieś tam z tyłu głowy mam takie wrażenie, że jest tutaj limit <clears throat> z tymi żołnierzykowami. A będę ich wysyłał na pewno śmierć, także luz. <laughs> No, ważne, żeby ich mieć jak najwięcej. A potem yy, nic nie będzie mi straszne, nawet jak będą ginąć, takich ludzi nie żart, co się znikąd zrespili. Nawet ja tych rzeczy nie stworzyłem, a pięć ciasteczek za chyba pięciu żołnierzy? Dobrze? Tak. Kurde, to jest deal życia. Weźcie za ciasteczko jakiegoś wojownika sobie werbujecie, nie? Fajna faza. No i wydamy wszystkie ciasteczka, że tak powiem. Pewnie z głodu zdążą mi umierać, ale to nic. Zaraz, zaraz spróbujemy to ich wysyłać już, żeby coś robili, a po drodze tam najwyżej ile przetrwa, tyle przetrwa. Miałem im dać miód pitny, żeby z głodu aż tak szybko nie umierali, ale chyba nie ma co. Jednak to jest chyba szkoda zachodu się aż tak męczyć. Kurde, ale armia, zobaczymy ile ich będzie.
Sto coś powinno być, bo jedno ciasteczko to jeden gościu, tak przeliczając. A ciasteczka ciągle dochodzą. Dobra, powiedzmy, że jeszcze dwa razy i będziemy działać, bo zaraz będą głodnieć i z pobliskich krzaków będą ten zbierać już te i no. I będzie lipa. No właśnie, już o tym mówiłem, zaczynają chodzić chyba. sto czterdzieści, spoko. No to co, idziemy. Idziemy, mówię. Co oni? No, idą, idą. <laughs> Tylko powoli jest ich aż tyle, nie? Idziemy pierwsze w górę. A, i tak, na przyspieszeniu, bo to będzie trochę trwało, nie? Eksploracja. Jak będzie coś ciekawego, to wrócę. O, zakonnicy z opactwa, no tak. Mm, dotarliśmy do opactwa wysoko w górach, zostaliśmy serdecznie powitani przez mnichów, tak. Na naszych prośbę chętnie udzieli nam wskazówek do odnośnie pierwszego ogniwa do naszego łańcucha Fenrisa. Mhm. Ble, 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 ble. Odszukaj trzy miecze zmarłych króli. Ja pierdzielę, co za quest. Jakichś zmarłych króli mam coś tam. Patrzcie w ogóle jaka ta siedziba, nie? W górach. Jak tych yy, Tybetańczyków, nie? No i będziemy dalej szukać, także znowu tam przyspieszenie, bo tu chyba nic ciekawego nie ma. No skromnie mają, skromnie. Tak jak mówię, jeden mi zdążył już z głodu umrzeć, inni też już jak widać umierają z głodu, ale nie mam czasu ich karmić, za długo to trwa. Gdzieś tam może akurat jak w, w trasie zdążą sięgnąć ręką po coś, to, to im się uda, jak nie, to trudno. <laughs> Hehe. Ale idziemy, co tu dalej? Podaruj opactwu dziesięć ziół. Luzik, patrzcie na to, myk. Coś, jakaś wiadomość? Nie? Aha. Okej. No dobra. Yy, nie to, jeszcze tylko chorągiewkiem. Spróbuj dostać się do podziemi wraz ze wszystkimi twoimi bohaterami. W tym celu zapłać frankońskiemu despocie żądany trybut lub pokonaj go. Kurwa, taką armią? Trybut? Typie. Nawet jak z głodu mi będę umierać, to cyringę dla nich. Bo zostaną zmieceni, głodny ich pokona. Dobra, jak ich znajdziemy, to jak znajdę, to się pojawię.
O, zamek despotycznego władcy wzniesiony w, na grobach dawnych królów i bohaterów dumnie, bla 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 bla. Spróbuj dotrzeć do podziemi ze wszystkimi bohaterami. W tym celu zapłać warunek despocie rządzonych lub, po, lub pokonaj go. Trybut lub pokonaj go, tak. No to co, patrzcie. Ale taką armię już mi trochę po drodze oczywiście umarło. Z głodu. Kurde. Nieźle. Patrzcie na hita. Ja tu jeszcze wrócę, jak mi zginą wszyscy. Ale atakować, atakować na luzie. Mają trochę tych katapult, ja się nie poddam. Chociaż, kurde, <laughs> ośmiu. Będę musiał nową armię złożyć i tu przyjść. Tym razem chyba spróbuję ich wyposażyć w co nieco. Żeby jako tako było. O nie, będę się jeszcze raz budować. Okej, sobie damy radę. Jak, jak zrobię armię, to... O, ci jeszcze są. Okej. Tu walcie. Katapultę trzeba rozwalić. No i nic, nie mam ludzi. Ale ja tu jeszcze wrócę, ich pokonam. I jak, jak się pojawię z powrotem z armią jakąś fajną i chyba ją trochę do, do wyposażę, to do was wrócę. I trochę lipa, bo chyba się tego temu Singurdowi ludzie wyczerpali. I tak średnio, nie przypuszczałem takiego obrotu sprawy. Nie wiem, czy nie będę musiał własnej armii robić. No nic, jak coś będę miał godnego ataku, tym razem mniejszą armię spróbuję zrobić, żeby... A nie, dobra, już jest. Uff, się przestraszyłem. Ale w razie co będę, jak mi coś nie pyknie, to spróbuję taką ogólnie gdzieś pięćdziesiąt, pięćdziesiąt osób, żeby było, tak sądzę, jest bardziej optymalnie lepsze do ataku, więc no. Jak zrobię, to wrócę. No, stworzyłem już trochę lepszą armię. I sądzę, że spróbuję zaatakować pierwsze tą wieżę. Dobra, jako tako. I tych innych. O, pięknie. A spróbuj zaatakować to. O, i tu wejdźcie. Szybko, ile mam? pięćdziesiąt sześć. Po drodze mi jeden zginął, bo wilki zaatakowały, nie?
Te katapulty są najniebezpieczniejsze. Ale widzę, że już powoli jakoś to będzie karane. Karanie botów. Dałem im buty, skórzany pancerz. Co tam jeszcze? No sporo im dałem. A czekaj, da się tu im zrobić? E, tryb ignorowania, tryb, tryb ataku. Napierdzielać we wszystko, co się rusza. Katapulty przede wszystkim. Szybko, bo katapulty niszczą. Chyba będę musiał jeszcze jedną armię zrobić, widzę. No. Jeszcze jedną armię zrobię i jakoś to będzie. Także jak, jak tu znowu wrócę, to się odezwę. Okej, próba ataku numer dwa. Piękna akcja. Nie będę wrócić mi twarz. Okej, zacznę się być. Mam nadzieję, że to wytrzymają. Dobra, teraz opis. Żeby bardziej mogli niszczyć. Teraz chyba albo uda mi się ich całkiem zniszczyć, albo nie wiem. No nic, tu zaatakuję, ile da się zniszczyć, tyle ten. I ogólnie jak praktycznie gościa zniszczę, to wrócę. Bo jak już będę go atakował, to na przyspieszeniu. No jak mogliście zobaczyć, tutaj trochę ich porozwalałem. Wziąłem moich ludzików w tryb obrony, żeby nie atakowali, a i nie pozwo- spróbuję nie pozwolić im rozbudować. Jeszcze dorobię armię. piętnastu mi zostało, to tak, żeby było, a drugie sześćdziesiąt tu dam. Także jak tutaj kolejną armię i to będzie już ostateczny cios raczej, a ci moi tutaj będę im przeszkadzać w naprawie tych szkód, będą zabijać cywili i takie tam nieeleganckie rzeczy, jakie przystało robić dla wojowników. No. Chociaż wezmę im jeszcze, żeby skórzany pancerz nałożyli. E, gdzie to jest? Skórzany pancerz.
No, a resztą się zajmiemy później. No, mając tą ładną armię, chyba już mogę przystąpić do ataku. Pierwsze tą odnogą się zajmę, bo tu już niewiele zostało. Wezmę im tryb ataku. To już akurat szybko powinno pójść. Dobra, tu podejdziemy. Nie wiem, gdzie ten polas, ale okej. Dobra. Chociaż to pierwsze, bo tu nie wiem, jakiś jest jeden frajerzyna. Zostanie unicestwiony. Gdzie oni poszli? No nic, w każdym razie tu jest teren oczyszczony. Czasami nie wiem, gdzie oni chodzą. To teraz zaatakujemy górną część. Tu jest tylko jedna katapulta, więc ją pierwsze zaatakujemy. Pewnie mi sporo ludzi zabije. Ale to nic. Teraz to. Pięknie idzie. Wszystko zgodnie z planem. A teraz będziemy powoli sunąć do przodu. Także tu proszę się zgromadzić, panie i panowie. Raczej sami panowie. Fajnie. Ten budyneczek, bo wkurza. Ten. Teraz tu idziemy. Ostatnia odnoga została. Też ludzi pewnie mało. Tu trochę może być lipa z tego względu, że tu dwie katapulty są, one są niebezpieczne, nie? Atakować, bo oni już walą. Teraz tą. Szybko! No, teraz już na luzie. Kapa- katapulty rozdupcone, także luzik. Luzik, arbuzik. A już stąd nie ucieknę. Do widzenia państwu. A teraz tu wystarczy te wieżyczki pięknie rozdupcyć. Bum! Ale z C K M-ów ludzi. Bo tu chyba z tyłu już nikogo nie ma. Co prawda stawili budynki do budowy, ale jest ich taka marna ilość.
No i spoko. Już tu nie ma co ten, tylko wezmę jakieś takie grupki. O tu na przykład. Tych wezmę. Tu na przykład. I z paru jeszcze o tu, bo widzę, coś się próbuje budować. Także nice. No, a z grubsza zostali rozwaleni, także nice. Elegancko. I tych tu. No i git. <clears throat> Tak powinno być. No i teraz jeszcze zrobię małą armię, którą przyprowadzę właśnie o tutaj, bo tak nam mówi... Yy, yy, ble, ble, ble. Znajdź trzy miecze zmarłych króli, czyli tu się pewnie znajdziemy. Ale sądzę, że tutaj zanim tu wejdziemy, to zakończymy odcinek, a najwyżej w drugim jakoś, bo mi się wydaje, że tu będzie tak samo jak w poprzednim, że, że tak jakby misja będzie w połowie przerwana i coś tam, coś tam, a najwyżej to tam taka końcówka na koniec może będzie. Chyba. Także jeszcze zrobię ze dwóch i no, zobaczymy jak to wyjdzie. Końcówka, czy będzie zakończenie, czy nie. No i mam swoją drużynę w komplecie. Tutaj tych piątka. Tutaj wziąłem też armię dwieście dwudziestu pięciu ludzi. Teraz ciągle będziecie słyszeć w tle, jak umierają z głodu, ale cóż, mówi się trudno. Tu chyba po nich tylko krówki przetrwały, bo tu moi ładnie pilnowali terenu. Jak ktoś się zbliżał, coś chciał zrobić, to ich zaciukiwali, więc elegancko, wszystko zgodnie z planem. No i zobaczmy, podejdziemy naszymi tutaj, czy coś się stanie. Podziemia, znaleźliśmy wejście do podziemi, w których podobno ukryte są królewskie miecze. Ichy, ichy. Królewskie miecze. Przyjrzyj się widokiem tego głębokiego, starego grobowca. Aż trudno wierzyć, że było miejsce spoczynku tak wielu sławnych króli. No, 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 no. Coś tam, coś tam, coś tam. Znajdź trzy, trzy królewskie miecze. Okej. Ale to zrobimy w następnym odcinku, bo ten chyba trochę długi wyszedł, nie pamiętam. Aha, rabusie grobowców. Rabusie grobowców z, yy, żołdacy tyrana nie kazali długo na siebie czekać, gdy tylko weszliśmy do podziemi, natychmiast nas zaatakowali. Aby ich pokonać, musimy wymyślić mądrą taktykę. Tak, na easy będzie. Ale to zrobimy W następnym odcinku, tylko ich niech porozwalają. To akurat są chyba na easy. Dobra, ej. Ej, ej. Uwięzieni wikingowie. Aha. Spoko. Tylko byśmy tak spieprzyli stąd, gdzieś tutaj. Nie. No i tutaj zakończymy. Później się tym zajmiemy, bo pewnie tu jest, mam nadzieję, że sporo do zwiedzania, akurat następny odcinek. Także z tego miejsca ludzi się będę z wami żegnał, więc subskrybujcie, łapkajcie w górę, dobre komentarze, proszę i zachęcam was do oglądania moich innych filmików z Tato Gry i Gierencji. A za ten czas się z wami będę żegnał, tylko zapiszę. Okej. No, także nara.